Cześć, siemanko, to ja Dudi osiemdziesiąt dziewięć kropka p l. Zapraszam Was na kolejny mecz sezonów online w FIFA piętnaście. Tutaj mamy drugi mecz siódmej ligi. Tak jest. Poprzedni mecz, jaki był na kanale, był to siód-, szósty mecz <clears throat> ósmej ligi.
Hello and welcome to Fantastic Seasons. Any bigger than this in world football?
Słuchajcie, nagrywałem,
It's El Clasico. It's Barcelona.
nagrywałem pięć meczy z rzędu. Przed nagraniem kombinowałem z ustawieniami e, nagrywania oczywiście, ustawienia dźwięku i takie inne sprawy.
Martin Tyler.
Really
Tak kombinowałem, że przekombinowałem.
hard preparation for this game.
Po nagraniu filmików,
This first you don't want to go too long without it.
przy montowaniu wyszło na jaw, że dźwięk, a dokładnie mój komentarz, jest w tak opłakanym stanie.
They would have come out of that game just exactly how they lose it, because they didn't play badly at times, but they've got to convert the chances.
Rodriguez.
Echo, szumy. No nie dało się tego oglądać, więc stwierdziłem, że no nie będę tego wrzucał na kanał, bo to jest, to jest żenada.
No booking, just a free kick.
Jak to wyglądało? Mm, awansowałem do siódmej ligi totalnym fuksem. Siódmy mecz e, poprzedniego sezonu porażka. sześć do siedmiu bodajże. Pamiętam ten mecz, bo to był niezły grad bramek. Byłem zły, że go przegrałem, bo e, prowadziłem już w pewnym momencie dwoma bramkami i no ale niestety nie udało się.
Well, that's a real tussle for the ball there.
sześć siedem w plecy, następny mecz przegrany, ósmy, dziewiąty mecz.
Will go out of play. Really has done.
No i tutaj zdobyłem trzy punkty, których brakowało do awansu, ponieważ e, przy stanie
Carvajal. He's going to cross it.
meczu zero do zera,
Play. Pushed back into play by the goalkeeper.
wyjazd z tym panowie, motacie się jak dzieci. Przy stanie zero do zera e,
Ronaldo!
nie wierzę. Przeciwnika, przeciwnika rozłączyło sesją, zainkasowałem trzy punkty. Kolejny, ostatni, dziesiąty mecz przegrany. No i awans do następnej ligi, nie byłem z tego zadowolony. Awans totalnym fuksem, no ale nic na to nie mogę poradzić. No i pierwszy mecz tego sezonu również porażka. Te mecze idą w niepamięć. Eee, w sumie pięć porażek z rzędu, bo ten mecz, gdzie
One nil.
Rozłączono, rozłączył się przeciwnik. Znaczy podejrzewam, że y, to było rozłączenie nie z jego winy.
Messi.
Bo wątpię, żeby ktoś na początku meczu, bodajże dwudziesta minuta, bodajże dwudziesta minuta, stan zero do zera się rozłączał.
Ladies and gentlemen, congratulations to Jeanette, who were married at the stadium.
Eee, traktuję ten mecz również jako porażkę.
And he's given the free kick.
Więc mamy pięć porażek z rzędu, tendencja spadkowa.
Good decision in the end.
Mam nadzieję, że teraz powstaniemy z kolan i,
Cristiano Ronaldo. If he wants support, he's certainly got it in this attack.
i coś pogramy. Tymczasem w tym meczu piętnasta minuta już mamy jeden zero do tyłu. Nie tutaj, ty mądziole.
Rodriguez. No doubt about that. Free kick.
Słucham? E, wszystkie te mecze grałem z Realem Madryt. Żygam już tą drużyną. Naprawdę. Ile można. No ale na to też nic nie jestem w stanie poradzić, więc
Well, he tried his luck from a long way out, but the goalkeeper had no problems at all. Cristiano Ronaldo, he's got his back all game long, you feel.
Ronaldo tam biega wszędzie, widzę.
Gone in strongly.
O, jeny, jeny, jeny.
Rafael Varane.
No i co, i nie ma faulu, tak?
Toni Kroos. The interception there was key, really, to the side that's having to defend at the moment. For Suarez.
Oj, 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 oj.
Rodriguez. Barcelona.
Out. Muszę się naprawdę skupić, bo
Sergio Busquets. Luis Suarez.
ostatnie mecze w moim wykonaniu to jest naprawdę porażka.
Ivan Rakitic. Bit of a stumble, no more than that. Well, we all look at the referee, as the players do.
Mamy faul.
What's he going to decide? Pedro Orteguia.
E, słucham?
Barcelona, a yellow card.
Yeah, I don't think you could have any complaints about that.
Marcelo played out to Cristiano Ronaldo in that wide area. Here is uh, Xavi.
Dobra. Dobra piła.
Great chance, got to be. Excellent save, Casillas.
Ale ją zdjął z nogi. Mm. To mogła być brama z dobitki.
Here is Rodriguez.
No mogła być, ale nie ma.
All the way to the goalkeeper. Barcelona Striving to get into their stride here.
Wow.
Trying to reach Benzema. Real Madrid penalised by the referee.
Bale się odegrał. No i jest jeden jeden w kartkach.
Yellow card for Real Madrid.
They can have no complaints looking at that.
Bodajże Iniesta też dostał kartkę za niby faul na Bale'u, kurczę.
Decent effort, just, just off target.
Było blisko.
Yeah, unlucky because uh, he got some power behind the ball, just not the direction.
Luis Suarez. Neymar. Now Rodriguez. Piqué. And now Iniesta. On towards Messi.
Dobra piła.
He could be in. Clear chance for Messi. In with a chance. Still in play here.
Jakim cudem to nie wpadło?
Barcelona behind here.
Messi.
Have got a corner. What can they do from it?
Spróbujmy z rożnego.
Strong header away.
Tak myślałem. Aj. Och.
It's a poor shot, really, in the circumstances.
No dobrze, jestem za, żeby kolega próbował takimi strzałami z dystansu.
To get that wrong, Alan.
You read that, you know, nasty.
Judged the header to find uh, his teammate.
Kolejny faul.
Offside against Benzema.
Spalony.
Mascherano.
There will be an extra five minutes of added time.
Luis Suarez. Oh, he's through. Here's the chance. Well, you've got to permit him to try and that's off target.
O mój Boże, przenajświętszy Neymar. Neymar, ja cię proszę. Jak ty mogłeś to tak spartolić?
Cristiano Ronaldo. And that's given away possession.
Zablokowany strzał, super.
And it's come to Xavi. Sergio Ramos.
Spalony jeszcze, no ja was proszę.
He will be judged offside here. Close, but uh, got to get the movement timed a little bit better. Benzema.
Dobra piła. Koniec pierwszej połowy.
Signal for half-time, and it's one nil here.
jeden zero. Jeszcze wszystko przed nami.
Pressure on.
Please remind you that racism will not be tolerated in any form, and offenders will be removed from the stadium and may face prosecution.
Everyone settling back in their seats. Second half is underway. So down the wing to the dangerous Messi.
Ach. Nikogo nie miałem, żeby podać.
Kroos.
Wiedziałem, że to się tak skończy.
Sergio Busquets. Towards Neymar. Oh, and Bart Neymar! Super goalkeeping.
No ja cię kręcę.
Now the corner to put the team that's leading under some pressure.
Najpierw nie trafia, teraz trafia. Bramkarz broni.
Lionel Messi!
O co chodzi? To to wie chyba tylko sędzia.
And now Iniesta.
O, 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 o.
Barcelona awarded the throw here.
<laughs> Dzięki.
Iniesta. Here is a corner for them. Just trailing by the one.
Ryzykownie. Szczerze mówiąc, liczyłem na to, że tak zagra, ale...
And that defensive header. Oh, he's got a block in there.
Ale czy skończy się to karnym?
They've linked up well. Here comes the challenge.
A mi to wyciągnął spod nóg.
He's got it back again. It's a cross from Gareth Bale. Rodriguez. Uh, that's athleticism there to make that save.
Wyjazd, wyjazd. Jeszcze pod nogi Krystyny, no.
He's tried, uh, tried his luck, but over the crossbar by a lot.
Panowie. Czy tak naprawdę jest ciężko strzelić jedną bramę?
Towards Neymar.
Znowu na Neymara. Wolałbym, żeby to Neymar tak podawał do Messiego.
Javier Mascherano. And now Iniesta. Neymar.
Za głęboko.
Easy here for the keeper.
Ale dobra próba.
Luis Suarez. On towards Messi. This could be it.
To musi być brama.
Messi in the clear. Got to be. What a chance.
Nie wierzę, no nie wierzę w to.
It was, and it's a chance squandered. It's a poor, poor miss from him.
Oh.
Neymar. Could be dangerous. Oh, he's totally... What a chance here.
Mm. Wiadomość mamy jakąś.
Piqué.
Żeby to się nie skończyło na,
It's a chance. Got to be. There's still a chance after the save.
na bramce.
And that has sent the ball over the touchline.
Mamy out.
And it's Xavi. Sergio Busquets.
No nie wierzę. Ty tutaj zostań.
Bale. He's gonna cross it. Benzema!
Uuu, ale fart.
The target.
Fart totalny.
Well, the cross almost demanded knocking it in the net, but he's put it over the top.
Oh, he's getting some stick from the crowd, and you can understand why. It was an absolutely golden chance.
Wyjazd.
And now Iniesta.
Ten Bale.
Benzema! That's a great clearance.
Co to za lagi?
Looking to supply Cristiano Ronaldo. Good movement to get to it. Right in quickly to try and win the ball back. This looks dangerous from Messi.
Neymar. Czy nawet piłki porządnie nie potrafisz przyjąć?
To change the point of this attack. Carvajal.
siedemdziesiąta ósma minuta.
Oh, in goes the cross. Well done, organisation there in the face of a promising move.
Co ta chorągiewka robiła tam w górze, bo nie rozumiem.
Goalkeeper out quickly.
O.
And he's just plunged onto the ball there.
Yeah, that's top class from, from him, and uh, really did help out his defenders there.
Sergio Busquets. Oh, he's through.
Się zakręciłem też już.
Real Madrid still have a goal in hand. The team for a while. Out for a throw-in.
Out.
Cristiano Ronaldo. Well read by the player who stopped that pass, cutting his team apart. Luis Suarez. Four more minutes. Lionel Messi.
Towards Neymar.
Nie tak. <clears throat>
And hits it. Well played the goalkeeper.
Fart.
sixty-three minute.
Yeah, he kept on his toes as well.
Fart totalny.
Very good stop.
Oh, corner for Real Madrid. More pressure.
Ohoho.
Carvajal.
Musiał to sięgnąć.
Looking to supply Cristiano Ronaldo.
Musiał to sięgnąć.
Sergio Busquets. Well, they're still battling to try and get their... So this could be a chance. In with a chance.
Jest! Jest! Jest!
They're back in the game.
The latest one, Messi.
Jaki fart! O mój Boże, jaki fart.
Composure. Just dropping his shoulder, rolling it into the bottom left.
The goal scorer for F C Barcelona in the ninetieth minute, number ten,
Well, that was the equaliser, and it's one one.
I jeszcze to utrzymać.
Iniesta.
Oj, dobrze, że ja nie jestem na miejscu mojego przeciwnika, bo bym się wściekł.
It has the scoreline at
Naprawdę bym się wściekł.
from Jeremy Nicholas.
one goal apiece.
No szczerze mówiąc, ta pierwsza brama, znaczy pierwsza, jedyna brama przeciwnika.
The final whistle here between
No ładny gol, ładny, ale później nic,
they have given the lot, haven't they? And it's ended as a draw.
nic większego chyba raczej, chyba raczej, raczej e, przeciwnik nie pokazał.
Sides and very few mistakes made out there.
Mamy jeden punkt. Dwa mecze za nami, remis i porażka. Jedziemy dalej od razu. E, znaczy ja gram dalej, dla was to już jest koniec tego epizodu. Zatem serdecznie wam dziękuję i zapraszam na kolejne mecze. Trzymajcie się.